Witajcie kochani, nie macie pomysłu na przygotowanie czegoś ciekawego, prostego, a zarazem szybkiego na spotkanie ze znajomymi? Mam fajny pomysł. Będą to oczywiście pieczarki firmy Gardenia. Proste, łatwe do zrobienia. Potrzebujemy tylko porządne, e, czyste, białe kapelusze. E, o, idealne, wielkością średnicy około czterech centymetrów. Do tego trochę żółtego sera jest potrzebne, jajeczko do panierki, tabasco do środeczka, żeby była pikanteria, sól, pieprz, żeby to wszystko przyprawić. Do tego zrobimy taki dressing miodowo-oliwny z papryczką chili, czyli proste, banalne, łatwe do zrobienia. Każdy jest w stanie w warunkach domowych po prostu to przygotować, a znajomi na pewno będą zachwyceni. Do tego może jakiś ciekawy trunek, kieliszek dobrego czerwonego wina i jest impreza naprawdę super. No to co? To łapiemy się roboty. Pieczareczki trzeba by naciąć delikatnie. O. I można tak obkręcić. To, co zostanie, jeszcze lekko wykroić. To wszystko będzie potarte. Tak. I kochani, w to miejsce, w którym była noga, po prostu będzie ten farsz. Czyli jest, jest otwór, czyli jest dokładnie miejsce na to, żeby pieczarkę nadziać. Pieczarki są wydrążone, dokładnie cztery. I teraz te nogi, absolutnie ich nie wyrzucamy, tylko bierzemy tarkę i kochani, na grubym oczku trzemy. Tak. No i teraz do, do tych potartych pieczarek trzeba potrzeć e, troszkę żółtego sera, po śląsku kejza. E, a to wszystko przez to, żeby, żeby spoiła całą masę, czyli przy smażeniu ser się po prostu roztopi i fajnie złapie całą masę. E, na cztery pieczarki, no to tak trzydzieści, maksymalnie czterdzieści gram żółtego sera. Teraz pieprz, najlepiej młotkowany, sól i tej soli może być, kochani, troszeczkę więcej z tego względu, że farsz musi być bardziej pikantny, bardziej słony, żeby pieczarki były wyraziste. I teraz, żeby, żeby był jakiś kolor, to można dać parę ziarenek różowego pieprzu, tak, i odrobinkę natki pietruszki. Ona nada przede wszystkim i smaku, ale też koloru. No i źródło witaminy C, bardzo dobre. Mm, ale zapachniało, po mojemu zawoniało. No i pietruszka do farszu. No i teraz są dwie możliwości, kochani. Możecie sobie e, e, tabasco skropić Z dwie, trzy krople do środka, albo dodać do farszu, więc y, y, jak to woli. Jeżeli y, pieczarka jest sklepiona, to przy jedzeniu ten, ten, ta ostrość się rozchodzi. W farszu może się to, że tak powiem, zgubić, więc warto dwie krople do samej pieczarki. No i mieszamy. Najlepiej to zrobić palcami, bo wtedy farsz po prostu się dobrze łączy. No i co? Nadziewamy. Jak najwięcej trzeba upchnąć, bo to jest cały ten smak. Super. Przełykam ślina, to jest dobry, dobra oznaka tego, że będzie bardzo, bardzo smacznie. Proste, łatwe, banalne. Pieczarki są nadziane. No i do panierki jajeczko rozbełtane do bułki. Możemy jeszcze troszkę pościskać tę pieczarkę, żeby przycisnąć ten farsz. O. No i najlepiej spodem, żeby się zamknęło. No i te pieczareczki dochodzą. A my teraz szybciutko zrobimy dressing. Łyżka oliwy z oliwek. Łyżecz, łyżka, przepraszam, miodu. E, szczypta pieprzu, szczypta soli. No i wspomniano już papryczka chili. Właśnie ona może być w takiej całości, bo to nada takiego i koloru, i ożywi. Papryczka w dressingu nada ostrość, miód ją bardzo fajnie załagodzi, a oliwa po prostu całość zemulguje. O. Jest gotowe, pieczarki dochodzą. Pieczarki trzeba osączyć, ale pachnie. Wyłączymy już prąd. No i teraz dressing przeciągamy. I jeszcze papryczka, coś zielonego. Piękny jarmuż ożywi całość. Pieczarka jedna, jedną może przekroimy. Pieczarki proste, łatwe, konkretne. No i myślę, że na imprezę, na zakąskę naprawdę perfekcyjne. Zapraszam do zrobienia.